Cześć, witajcie na odcinku urodzinowym. I tutaj mam przygotowaną paczkę, paczkę zdrapek Gwiezdna Kasa, ale nie jest to paczka cała, tylko to jest paczka udawana. Tutaj mam z różnych kolektur zdrapki, dwadzieścia pięć sztuk, tyle ile jest w całej paczce. No już zaczęłam zbierać jakiś czas temu, kupowałam sobie tam po jednej i od razu chciałam pozdrowić tutaj Kingę i Łukasza. Kinia też ostatnio drapała paczkę, ale całą paczkę, którą otrzymała właśnie na urodziny. Ja sobie tą paczkę skompletowałam sama. No i co? Zacznę drapać, aż się boję. Oczywiście zaglądajcie do Kingi i Łukasza. Oni tam dzisiaj wydrapali super kwotę na jednej zdrapce. Nie będę nic zdradzać, także zaglądajcie. A ja już zaczynam, bo sporo tych zdrapek i więc tak, mam dwie jedynki. Najwięcej mam chyba numeru dwadzieścia jeden, tak mi się trafiało. No i szukam podkowy, serca bądź napisu. Będzie trwał troszkę dłużej ten odcinek, ale też zaczęłam no, później niż miałam zacząć. Znów się przesunęło. Tutaj na razie nic, ale jest podkowa, czyli ta pierwsza będzie z wygraną. Pik, dalej astronauta, jest druga podkowa. No to już mój rekord, bo jeszcze ani razu nie miałam dwóch. Palma, kask, karo, planeta, nutka, maska, aparat i gwiazda. Zera nie będzie, tutaj jest słońce, a te podkowy, no pewnie po trzydzieści, tak, tu trzydzieści i tutaj trzydzieści, więc sześćdziesiąt złotych na tej zdrapce wpadło. Kontrolne powinny być J i to się zgadza. I mam drugą jedynkę. Maksymalnie mam po dwie zdrapki z jakiegoś punktu. No już teraz na ostatnią chwilę jeszcze dokupiłam, bo już mi brakowało, a nie we wszystkich punktach są. Yy, diament, kolczyki, tutaj maska, astronauta, mikrofon, cytryna, gitara, Balon, aparat, nuta, bębenek, hambu-, yy, tak, burger, pies. Yy, tutaj nie ma ani podkowy, ani serca nie widzę, a w bonusie, w bonusie trzydzieści złotych, no proszę. Druga jedyneczka z wygraną, to kontrolna G. Gdzie pojawiła się druga? Dobra, są literki G. I oczywiście wszystkim już z góry bardzo dziękuję za życzenia. Teraz zdrapka z numerem czwartym, które już dostałam. Właśnie oby się część z nich spełniła. Ja oczywiście tutaj najważniejsze to, to zdrowie, żeby było i już będę zadowolona. Parasol, mikrofon, zamek, kolczyki, worek, luneta, naszyjnik, jest pszczoła, okulary, gitara, balon, maska, kask, tref i klips. I tu jeszcze trzy szanse. Podkowy nie ma. I w bonusie kolejne wygrana trzydzieści złotych. Wkład na paczkę, no wiadomo, siedemset pięćdziesiąt. I tutaj y, tyle samo wydałam na te pojedyncze sztuki. Y, drugi numerek, druga zdrapka z numerem czwartym. Y, cytryna, klucz, balon, maska, y, tutaj klaps, muffin, karo, planeta, gitara, pik. Kinga z Łukaszem twierdzą, że jak są piki, to są wyniki. No, zobaczymy, co tutaj będzie. Okulary, brzoskwinia, czy śliwka to jest pszczoła, kwiat, zegar i parasol. I w bonusie mam księżyc, czyli ta pierwsza tutaj przegrana. Sprawdzę kontrolne, bo mogę coś pominąć. Wiadomo, L N. No nie widzę, więc ta jedna nie. Oczywiście nie zabraknie numeru sześć i numeru dwanaście. Tutaj jest pik, jest zamek, parasol, bęben, planeta, aparat, zegar, pszczoła, diament, Tutaj dalej nic. Nie ma ani podkowy, ani serca. To tam napisu to już w ogóle chyba nie znajdę, więc okulary, nuta, dzwon i kwiat. W bonusie są wiśnie. No, czyli moja szóstka przegrana. L N, także też nie ma nic. Ok. No i kolejna to numer dziesięć. Worek, gitara. No i co, taki ładny początek, a teraz co? Zamek, pik, szalik. E, tutaj dalej nie ma. Nuta, planeta, cytryna, kwiat. Jest kawa, astronauta, bęben, hamburger, klucz oraz zegar. W bonusie mam księżyc. No niestety trzeba się liczyć z tym, że tutaj może coś być, ale niekoniecznie w udawanej paczce. Z numerem jedenastym. No pewniakiem jest wiadomo cała paczka, bo tam... O, i proszę, jedenastka ma już tutaj podkowę. W całej paczce, no to wiadomo, że tam są pewniaki, worek, a tutaj no niekoniecznie może mi się udało coś tam wyrwać. Zamek, cytryna, yy, tutaj kompas, szalik, ale właśnie jak już zaczęłam zbierać na tą właśnie paczkę urodzinową, to Kinia z Łukaszem ogłosili, że oni też drapią całą paczkę. W bonusie jest arbuz, a pod podkową trzydzieści złotych. No ale no co, no ja już zaczęłam też zbierać. Wiadomo, że takie sytuacje się też zdarzają. No i już miałam kupione sporo zdrapek i nie chciałam tego odwlekać. Dobra, numer dwunasty. Zobaczymy, co tutaj przyniesie. Ciastka, trefl. A że ja nie potrafię live'ów prowadzić, jakoś się yy, chyba jeszcze do tego, no jakby to powiedzieć, nie nastawiłam, że, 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 że poprowadzę live. No tam trzeba dużo ustawień w ogóle. Yy, czyżby moja dwunastka i szóstka przegrane?
Tutaj nie ma. Pizza, worek i okulary. W bonusie arbuz. No niemożliwe. Dwunastka. Przegrana. Dobra, nie ma nic. I kolejna to czternastka. Klucz, mikrofon, diament, astronauta, łódź, pik, pizza, kolczyki. No to ryzyko jest tutaj jednak z tą paczką udawaną. No ale czasem trzeba coś tam zaryzykować. Już coś tam wpadło, także nie ma tragedii. Tutaj nie ma nic, a w bonusie mam słońce. Czyli czternastka okazała się przegrana. Dobra. I kolejna, też mam czternastkę. Kolczyki, pies, arbuz, kawa, zamek, śliwka, gitara, cytryna, nuta, balon, karo i pszczoła, pik, trefl, kask, kompas, muffin, aparat, okulary, diament, mikrofon, maska i klaps. A w bonusie sześćdziesiąt złotych, no proszę. Fajnie, czyli kontrolne powinny być J. I tak jest. A kolejna mam numer piętnaście. Poukładałam sobie po kolei. Pszczoła, ciastko, diament, parasol, balon, śliwka, mikrofon, cytryna. Tak, troszkę na przekór, bo kupiłam zdrapkę, która w sumie yy, u mnie tak dość słabo wypadała. No i tutaj klucz, kolczyki, burger i kwiat. A w bonusie mam słońce, czyli tutaj nic. Ta piętnastka jest przegrana, ale mam kolejną, numer piętnaście. Klucz, szalik, bęben, luneta, kawa, pik, burger, palma, No i tutaj kwiat astronauta, zamek, jest jabłko, jest trefl. Dalej tutaj nie ma. Łódź. My mamy podkowę, serce znaleźć bądź napis. I tutaj do końca nie ma, a w bonusie mam kwiat. Czyli piętnastka nie okazała się szczęśliwa. Dobra, nie ma nic. I kolejna to numer szesnaście. Burger, luneta. Troszkę dzisiaj długo będzie trwał ten odcinek, ale mam nadzieję, że jakoś wytrzymacie ze mną. Pik, balon, palma, lun, y, planeta, łódź, zegar, mikrofon, klaps, gitara, kawa, pszczoła, kask, muffin, szalik, klucz, maska, dzwon, pizza i aparat. W bonusie mam wiśnię. Czyli tutaj też nie ma nic. Ok. A kolejna to numer siedemnaście. Balon, karo, zamek, luneta, diament. Naszyjnik. Tutaj nie ma. Piesek, kompas. Jest dzwon, jest cytryna. <clears throat> Dalej kask, pik. Nie wiem, czy nie za daleko mam. Może troszkę przybliżę. Łódź, planeta, nuta i kwiat. I w bonusie mam słońce. No i tutaj nie ma. Kontrolne są różne. A następna mam numer osiemnasty. I zaczynam naszyjnik, burger, klucz, maska, karo, worek, parasol, pik. Tu jest kwiat, pizza, palma, łódź, pies i kompa, y, zegar. Kompas był wcześniej.
Tutaj nie ma. Dalej też nie. Śliwka, jabłko, bęben, ciasteczka i cytryna. W bonusie są wiśnie. No i co tutaj mam? Kontrolne różne. No kupka tych przegranych rośnie, a tak się fajnie zaczęło. Dobrze, numer dziewiętnasty. Kwiat, cytryna. Dzwon, gitara. Pizza, klucz, tutaj pszczoła. Łódź, bęben, luneta. Naszyjnik, maska, planeta, worek, karo, muffin, piesek, nuta, palma i kompas, balon, zegar, kawa, parasol, no i dalej nic. A tu w bonusie mam słońce, więc dziewiętnastka nie przynosi nic. I tu kolejną też mam z numerem dziewiętnaście. A tu wygrywa trefl. Nie wygrywa, tylko jest. Wygrywa podkowa. Bądź serce. Ale na razie tylko podkowy się znalazły, także łódź. Tutaj jest jabłko, mikrofon, maska, ciastka, diament i klaps. Dalej klucz, gitara, pszczoła, balon, kwiat i bęben. W bonusie mam księżyc. Kontrolna jakaś N i J. Dobra, to już wiadomo, że nic. Teraz następna, numer dwadzieścia. Zaczynam od burgera. Kwiat, tutaj kompas. No teraz taki większość przegranych jednak nie ma. Tutaj też nie. Piesek. Dalej maska, ciastka i pszczoła. W bonusie jest księżyc. Kontrolna S i G, więc nie ma nic. I teraz mam numer dwadzieścia jeden.
Tutaj mam trefl, ciastka, kawa, worek, planeta, kwiat i klaps, zamek, śliwka, pik, klucz, astronauta, szalik, karo, pizza, okulary, cytryna, bęben, palma, jabłko. Ok, tutaj nic, maska, dzwon, no i w bonusie mam arbuz, czyli ta jest też przegrana. Dobra. Kolejna z numerem dwadzieścia jeden. Kwiat i worek, trefl, mikrof, o, jest podkowa, czyli ta już będzie tutaj coś tam wpadnie. Piesek, łódź, naszyjnik, kawa, pizza, zegar, klucz, planeta, pszczoła, maska, jest druga podkowa. No już wiadomo, co tutaj będzie. Dwie podkowy. Gdzie tam? Tu pierwsza daje trzydzieści złotych, nawet już mi się kontrolna odsłoniła, i druga trzydzieści. Więc sześćdziesiąt złotych na tej. I kolejna z numerem dwadzieścia jeden. Właśnie jakoś mi się ten numer dwadzieścia jeden najczęściej trafiał. I raczej to były zdrapki podawane jak wybierane. Ciastko, kwiat, pik, karo, nuta. Może jakieś serduszko wpadnie. Chociaż jedno. A najlepiej napis. Tutaj bęben, śliwka. No nie widzę. W bonusie jest kwiat. Więc tutaj wychodzi, że też przegrana. Tak, nie ma nic. No i powoli się kończą, ale jeszcze jedna z numerem dwadzieścia jeden.
Tu bęben, nuta, karo, zegar, maska, klips, cytryna, śliwka, klucz, jabłko, trefl, astronauta, okulary, diament i planeta na końcu. W bonusie mam słońce. I tutaj mamy kontrolne X S, także różne. Nawet szybko poszło. Zostały ostatnie trzy zdrapki, numer dwadzieścia trzy. No, wynik nie będzie za ciekawy. Muffin, burger, balon, pik, maska, nuta, tutaj nie ma, szalik, palma, śliwka, kwiat. Dalej mikrofon, kawa, kask, pizza, kolczyki i łódź. W bonusie mam wiśnie, więc tu niestety nie ma. Kontrolna, tu widzę N i coś jeszcze. Tu jest X. Dobra, czyli nie ma nic. Kolejna to numer dwadzieścia cztery. Mam mikrofon, burger tutaj nic, palma nie ma, tutaj też nie ten symbol, który by wygrywał. Cytryna, śliwka, pszczoła i na końcu kwiat. W bonusie jest księżyc. No to dałam tutaj plamę sobie niezłą. Tak wybierając. I numer dwadzieścia pięć. Ostatnia. Astronauta, parasol, maska, śliwka, worek, mikrofon, klaps, kompas, nuta, Ciasteczka, pies, łódź. Tu jest pik, kwiat, karo. Och, serce się jeszcze pojawiło na koniec, czyli pomnożę wygraną. W bonusie mam arbuza, a serduszko daje trzydzieści złotych, więc sześćdziesiąt złotych tutaj na tej J J. No, największa wygrana, żadna stówka nie wpadła. No wiadomo, w całej paczce możemy liczyć na to, że większe wygrane wpadną. Na dwadzieścia pięć zdrapek mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem z wygraną i tu mam tak sześćdziesiąt złotych. Tutaj mam w bonusie trzydzieści, więc jest dziewięćdziesiąt. Tutaj też jest trzydzieści, jest sto dwadzieścia. Tutaj trzydzieści, więc sto pięćdziesiąt. Tutaj co mam? sześćdziesiąt w bonusie. dwieście dziesięć. dwieście dziesięć. Tutaj mam sześćdziesiąt złotych, więc jest dwieście siedemdziesiąt. I tutaj sześćdziesiąt złotych, czyli trzysta trzydzieści złotych. Można powiedzieć, że no połowa, dajmy na to, tak to zaliczmy, że tyle wpadło. Ja Wam bardzo wszystkim dziękuję za oglądanie i zapraszam oczywiście już jutro na kolejny odcinek Zdrapmasów. Pa!